Cześć, ja jestem Cyprian, a to cała fabuła niesamowitego świata Gumballa w 10 minut. Dziś dowiecie się tego, co istotne. Zaczynając od rodziny Wattersonów, po poboczne postacie czy najistotniejsze wątki, będące nieraz ukrywanymi przez twórców. Cała historia Gumballa zaczęła się właśnie tutaj podczas emisji pierwszego odcinka DVD w 2011 roku, czyli 13 lat temu. Serial posiada 6 sezonów i łącznie 240 odcinków. Ostatni o tytule Inkwizycja został wyemitowany w 2019 roku. Akcja programu dzieje się w kalifornijskim mieście Elmore w Stanach Zjednoczonych. Niesamowity świat Gumballa to historia o rodzinie Wattersonów, a przede wszystkim o dwóch przybranych braciach, Gumballu i Darwinie. Warto jednak zacząć od samej genezy ich rodziny, która lekko mówiąc jest nietypowa. Richard to ojciec Gumballa, Darwina i Anais. Leniwy, bezrobotny i powiedzmy to uczciwie, niezbyt inteligentny, wielki różowy królik. On dosłownie wyłącznie leży i ogląda telewizję. A jak dowiadujemy się w odcinku Pizza, gdy próbował pracować, świat nie mógł znieść tego na tyle, że dosłownie doszło do apokalipsy. Nicole za to to pracocholiczka zatrudniona w korporacji, zajmująca się domem i mająca stosunkowo niewiele wolnego czasu. Ma twardy charakter, wielką asertywność, a wręcz gdy jest potrzeba, potrafi użyć siły. Uczciwie należy powiedzieć, że mimo licznych złych cech, które można przypisać Richardowi, naprawdę się stara, a jego sytuacja wynika m.in. z przykrego dzieciństwa. Richard został opuszczony przez swojego ojca Frankiego. Jego matka, nazywana przez bohaterów babcią Jojo, powiedziała mu, że wyszedł po mleko. Richard całkowicie w to uwierzył aż do epizodu Podpis. Wtedy okazało się, że Frankie jest oszustem, chciał okraść nawet własną rodzinę. Richard został wychowany bez ojca przez samą matkę, która niezwykle silnie do serca wzięła sobie termin nadopiekuńczości czy bezstresowego wychowania. Starała się w każdym momencie uchronić Richarda od jakiegokolwiek, nawet najmniejszego niebezpieczeństwa. Wskutek całkowitej ochrony, braku doświadczenia negatywnych emocji czy bólu, w dalszym dorosłym życiu nie potrafił poradzić sobie z jakimikolwiek trudnymi emocjami. Wróćmy jednak do samego początku relacji Richarda i Nicole, od której wszystko się zaczęło, a konkretnie do epizodu Wybór z 5. sezonu. Nicole analizuje całe swoje życie i decyzje, których dokonała. W trakcie drogi na turniej karate spotyka Richarda zaklinowanego w kłodzie. Po tym, gdy się uwolnił, Nicole mówi, że musi biec. Richard zadał jej kluczowe pytanie. Dlaczego? Stwierdziła, że musi konkurować, musi być najlepsza oraz, cytat, aby ludzie ją lubili. Na każdą z odpowiedzi Richard pytał wyłącznie dlaczego. Odpowiedzi Nicole dużo o niej mówią. Rodzice bohaterki od najmłodszych lat zaplanowali dla niej dosłownie całe życie. Po urodzeniu ubrali w garnitur, ogłosili, że będzie prezesem. Nie okazywali bliskości ani troski. Wymagali, aby zawsze miała najwyższe stopnie w szkole, aby zawsze była najlepsza i zawsze wygrywała. Wpłynęło to u Nicole na brak poczucia akceptacji w momencie, gdy nie sprosta niezwykle wygórowanym oczekiwaniom.
Tymczasem niespodziewanie pojawia się Richard, osoba, która bezinteresownie oferuje swoją obecność, a po pytaniu, co mam zrobić ze swoim życiem, Richard odpowiada, może po prostu zacznij żyć. W tym momencie zaiskrzyło, a Nicole zdała sobie sprawę, że poznała osobę, która akceptuje ją całościowo, podziwiając jednocześnie za tą, jaka jest. Rodzice Nicole, lekko mówiąc, nie lubili Richarda. Chcąc rozwijać relacje, wyprowadziła się z domu, Richard został dosłownie wyrzucony przez swoją matkę, przez co stali się zdani tylko na siebie, mieszkając w ciasnym, małym pokoju, żywiąc się zupkami chińskimi. Gdy dowiedzieli się o ciąży Nicole, ogarnęła ich ogromna radość, a jednocześnie strach przed małżeństwem, strach przed przyszłością. Na ślubie nie pojawili się rodzice Nicole i zerwali z nią kontakt. Do samego końca nie mogli pogodzić się z życiowymi wyborami córki. Do tego stopnia, że na miesiącu miodowym podmienili Richarda na jakiegoś neurochirurga, chcąc zachęcić ją do rozwodu. W odcinku Rodzice z sezonu 6 Nicole spotyka swoich rodziców po długiej przerwie, po czym po kłótni dochodzi między nimi do pojednania i zaakceptowania wyborów córki. Wattersonowie kupili i odnowili znany nam dom, a ich sąsiadami zostali stereotypowi, zrzędliwi starsi ludzie, którym wszystko przeszkadza, czyli państwo Robinsonowie. Nicole urodziła dwójkę dzieci, Zaka, znanego później jako Gumball, oraz Anais. Gumball był wymagającym i niesfornym dzieckiem, do tego stopnia, że Richard wpadł na pomysł, aby kupić mu zwierzaka. Chciał jakkolwiek zająć syna, przez którego dosłownie nie mogli kompletnie spać. Nieoczekiwanie rybka zdycha, a Richard robi to, co większość rodziców w takiej sytuacji. Kupuje nową i podmienia, mając nadzieję, że Gumball nic nie zauważy. Starą spuszcza w toalecie, jednak sytuacja ze śmiercią kolejnych rybek się powtarza. Richard kupuje nowe wielokrotnie, aż do momentu, gdy wykupuje wszystkie. Richard, siedząc na parkingu i rozpaczając nad tym, że nie może kupić kolejnej rybki i jej podmienić, poznaje tajemniczego człowieka z czerwonego wana, od którego kupuje za $100 kolejną rybkę. Sprzedawca zaznacza jednak, że ma być ostrożny, bo ta ryba jest wyjątkowa. Rzeczywiście tak jest. Okazuje się, że rybka ta ma własną świadomość i rozumie wszystko. Gumball nadaje rybce imię Darwin. Po dotknięciu palcami między nimi wytworzyła się wyjątkowa braterska więź. Gumball mówi Darwinowi, aby udawał nieżywą, przez co Richard prawie pozbywa się rybki. Końcowo udaje się go uratować, jednak podczas robienia zdjęcia Darwin wypowiada słowa, co na tyle przeraża Wattersonów, że przypadkowo zostaje spuszczony w toalecie i przepada, wydawałoby się na zawsze. Bohater trafia do jeziora i nie postanawia się poddać, a miłość łącząca go z Gumballem pozwala na przetrwanie mimo braku wody. Po długiej i wyczerpującej podróży prawie umiera, jednak przez braterską miłość i otrzymaniu dzięki niej nóg finalnie dociera do rodziny i staje się jej częścią. Od tego momentu Darwin zostaje pełnoprawnym członkiem rodziny, a Gumball oferuje mu swoje buty, które znamy z innych odcinków. Historia skupia się głównie na perypetiach bohaterów w szkole. Mamy tu wiele istotnych postaci, panna Simian jest wredną, typową, stereotypową nauczycielką z górą Fuji na głowie, dyrektor szkoły pan Brown jest jej kochankiem, pan Small, czyli psycholog, to typowy hippie z lat 80., będący najpewniej pod wpływem różnych substancji. Tobias to taki fuckboy, na którego wszyscy patrzą z politowaniem. Banana Joe to chyba jedyny dobry kumpel Gumballa i Darwina, którego rzeczywiście lubią. Punktem zwrotnym okazuje się być jednak odcinek Otchłań z trzeciego sezonu. Bohaterowie odkrywają, że jedna z pobocznych postaci, Molly, zniknęła. Dosłownie została przez świat usunięta nawet ze zdjęć, czy zniknęła jej szafka. Została ucięta. Razem z panem Smolem, mając na głowie foliowe czapki mające uchronić ich przed utratą pamięci, odkrywają drugi, równoległy świat, w którym znajdują się wszystkie rzeczy czy osoby uznane za błąd, za pomyłkę, która nie powinna się zdarzyć, takie jak sterowce, Dodo, fryzura mulet czy Crazy Frog. Miejsce to nazywa się Otchłanią. Właśnie tu rozpoczyna się historia końca świata Elmore. W świecie błędów bohaterowie mijają Roba, bohatera z pierwszych dwóch sezonów, który w przyszłości stanie się czarnym charakterem i Nemezis chcącym zniszczyć świat. Gdy tylko Gumball, Darwin oraz Pan Small uciekli różowym vanem z otchłani i chcieli powiedzieć każdemu o swoim odkryciu, drugi świat pochłania ich foliowe czapki, po czym o wszystkim zapominają. Kilka odcinków później w epizodzie Nikt dowiadujemy się, że podczas ucieczki Rob wskoczył na van, a przejście do normalnego świata trwale go oszpeciło, pozostawiając na ciele ślady z otchłani. Rob po wszystkim, nie wiedząc, co ze sobą zrobić, zamieszkał w piwnicy Wattersonów i zdał sobie sprawę, że jak to sam określił, jest nikim i nic nie wnosi do Elmore. To właśnie dlatego świat uznał go za błąd i zesłał do otchłani tak samo jak Molly. Gumball i Darwin dla własnej zabawy namawiają Roba, aby stał się złoczyńcą, czarnym charakterem i tak w istocie się stało. O tyle co na początku próba bycia czarnym charakterem raczej wyglądała komicznie, to sytuacja zmienia się wraz z odwiedzeniem przez Roba czerwonego vana w epizodzie Katastrofa z czwartego sezonu. To ten sam van, w którym Richard kupił Darwina. Rob kupuje w czerwonym vanie pilot, za pomocą którego jest w stanie dowolnie kontrolować rzeczywistość świata Elmore. Nie tylko niszczy życie Gumballa, ale z poczucia zemsty dosłownie likwiduje jego bliskich. Otwiera portal do otchłani, chcąc zesłać tam niebieskiego kota, jednak w finalnej bitwie przegrywa i zostaje z zimną krwią zrzucony do otchłani. Gumball czuje jednak wyrzuty sumienia. Ratuje Roba, a ten finalnie decyduje się naprawić błędy i zniszczyć pilot kontrolujący świat. Rob podczas monologu do Gumballa stwierdził jednak, że świat Elmore nie jest prawdziwy. Tym samym wie on nie tylko o istnieniu otchłani, ale dosłownie zdaje sobie sprawę jako jedyny, że jest w kreskówce. W ten sposób dochodzimy do najistotniejszego epizodu będącego kluczem do całej zagadki. Epizodu Wyrocznia z sezonu trzeciego. Bohaterowie odkrywają, że matka Banana Joe, Banana Barbara, maluje obrazy przedstawiające Wydarzenia z przyszłości. Wszystko, co namaluje Barbara, będzie miało swoje miejsce. Jednak to nie cały odcinek jest istotny, a te kilka sekund na samym końcu. Bowiem końcowa scena przedstawia Barbarę malującą obraz, na którym widać rodzinę Wattersonów w otchłani, a wokół zniszczony świat Elmore. Pamiętajmy, że każdy obraz przedstawia przyszłość, a właśnie ten, ukazany w odcinku z 2015 roku, okaże się być 4 lata później katastroficznym prognostykiem. Tym samym dochodzimy do jednego z ostatnich epizodów Gumballa, czyli Przyszłość, z sezonu trzeciego z 2019 roku. Rob powraca i porywa matkę Banana Joe. Wydawałoby się, że znów staje się antagonistą, jednak coś jest nie tak. Rob nie ma zamiaru nikogo skrzywdzić, wydaje się wiedzieć coś więcej, czego nie wiemy my. Prosi w takim amoku Barbarę, aby namalowała przyszłość, jednak za każdym razem maluje ona tylko pustą otchłań, zgodnie z obrazem ukazanym kilka lat wcześniej. Ten sam obraz znajduje się zresztą na ścianie Barbary w odcinku Przyszłość, dlatego nie możemy mówić o jakimkolwiek żarcie ze strony twórców. Ostatni epizod Inkwizycja przedstawia Roba przebranego w prawdziwego człowieka, który próbuje przemienić mieszkańców Elmore w rzeczywistych ludzi. Możecie zapytać, dlaczego to robi. Wychodzi na to, że to był jedyny sposób, aby uchronić Elmore od zagłady. Dlaczego? Ponieważ otchłań zasysa wszystko, co jest błędem, co jest dziwne, a cały świat Elmore jest dziwny. Plan Roba nie udaje się, zostaje zdemaskowany, a gdy chce wytłumaczyć, dlaczego to wszystko zrobił, zostaje uderzony przez T-Rex, dinozaura, traci przytomność i budzi się późno w nocy, opuszczony przez każdego. Właśnie wtedy mówi, że przemiana była jedynym sposobem, aby uchronić Elmore przed zagładą. Następnie w mieście otwiera się dziura otchłani, która pochłania Roba, zgodnie z obrazem Barbary z odcinka Wyrocznia z 2015 roku. I jest to początek końca świata Elmore. Tym samym zakończenie, pozornie bezsensowne, zyskuje ogromny sens. Co będzie dalej? Musimy poczekać na film. To była cała fabuła Gumballa w 10 minut.